Witam Was już w siódmym odcinku serii Let's Play Pokemon Light Platinum. Od ostatniej części nic się nie zmieniło, złapałem Raltsa i wytrenowałem do 24 poziomu. I dostałem Spiritomba. To jest bardzo potężny Pokemon Duch. Tutaj w tej wieży na samej górze się go dostaje od człowieka stojącego przy tych dwóch dziurach, przez które uciekły Lugia i Ho-Oh. I w ten oto sposób dostaliśmy Huntera, który nazywa się Phanton i od razu ewoluował nikogo innego jak Gengara, który też jest bardzo potężnym Pokemonem duchem. Spiritomba zostawię i wyciągnę sobie... Kurde, muszę pomyśleć, czy Staraptora. I tak już niedługo będę musiał robić modyfikację mojego teamu. Zmienię co najmniej dwa Pokemony, które mam. Dobra, tutaj już nie mamy nic do robienia, a więc idziemy dalej. Tutaj użyjemy na tego pacana, pacankę raczej. Kurde. Już tutaj 34 poziomy to bardzo wysokie levele. Całe szczęście, że nie chcę Rain Dance'a się uczyć. Macro. Z powrotem wrócić i uleczyć Pokemony. Zapomniałem chyba uleczyć właśnie wtedy Pokemonów. A więc teraz to uczynię. A nie, dobrze, tym Pokemonem muszę dogonić resztę. Persept. Nightshade. Nightshade. Agility, nie chcę się uczyć, tak. Zmienię Pokemona na Blastoise'a.
Szybko poszło. Nieprawdaż? Gothita. Właśnie teraz sobie uświadomiłem, że straciłem jeden Exp Share, który trzymał Wakirlia. O. Parasol Lady. Dziwny, przyznam, dziwny Pokemon. Użyję na niego Staraptora. Steel Wing. Honchkrow. O, ewolucja już Murkrowa. No, to chyba był Lance i jego Dragonite. Pursuit. Niestety nasz Zoroark sfejntował. Zoroark. Jak to będę gadał, to ja wysłowi się nie wysłowię. Zbyt szybko. I nasz Shadow Ball. 2400. W takim razie zabieram itemek i daję go dla Blastoise'a. Blastoise'a wsadzam na pierwsze miejsce. Aipom. Aipom to też bardzo... Nie, według niektórych to potężny Pokemon, według niektórych niepotężny. Według mnie to jest zwykły Pokemon jak każdy inny. Gothorita? Pierwszy raz widzę. Butterfree. Headbutt. Zrobił błąd. Purrloin. Tutaj polecę, sprawdzę. Ultra Ball. Czego się spodziewałem? Master Balla? Tutaj nic. O, już Dark Woods jakieś. Skulbash. Bukkaczarka Ninjask na poziomie 36. Ale niestety, ale na szczęście nie zrobił nam zbyt wiele szkód. Był dosyć słaby. No te Pokemony opłaca się bić. Według mnie. Strasznie dużo expa dają. I tutaj chyba tylko one występują. Nie, Misdreavus jeszcze.
Super Potion. Bookcatcher. Venipede. Nie no, no to chyba jakieś żarty. Jeszcze zostaliśmy zarażeni. Uleczę tylko Poochyena na słabym poziomie. I kogoś jeszcze ma? Nie, tylko Poochyena. Tutaj chyba wszyscy mają. O, Solana. Ciekawe, jak wytrenowała swoje Pokemony. Grotle na poziomie 30 aż 9. No to można powiedzieć, że się nie opierdalała. Ale i tak jest dla nas słaba. Miltank. No to na Miltanka pójdzie. Kurde. Albo Masną. Icy Wind. Ice Beam. Miltank to chyba naprawdę potężny Pokemon. Co ona wpieprza? Jak ja uwielbiam Leftovers. Manectric? Nie wiem. Ewolucja tego Electrike'a. A to bez problemu go pokonam. O w mordę. Użyjemy Flamethrowera, żeby nie miał zbyt dużo szans nas pokonać. U. Dobra, nie chcę, żeby do nas podchodził. Jeszcze się zarażę. Nie wiem czym. Głupa, ale i tyle. Już tutaj niestety używają tego. Trenerzy właśnie używają tych potionków wszystkich. To niestety Whirlipede. A co zmienię, niech Typhlosion dostanie. A nie, za Whirlipede zbyt dużo expa nie ma. Mniej niż za Venipede. Swift. No mogę za Quick Attack.
A proszę cię bardzo. Giń. Właśnie. Na serio, Shadow Ball. I tyle. A tutaj kto? Red. No właśnie. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale już się dowiedziałem. Bagona ma. To jest przed ewolucją. To jest w ogóle pierwsza forma Salamansa. Później on się ewoluuje w Shelgona. I na końcu w nikogo innego jak Salamansa. Czyli wiadomo, że można się spodziewać u tego później, u Reda w późniejszych częściach walk, w późniejszych etapach gry właśnie Salamansa. I właśnie przeszliśmy już przez most tam, gdzie ostatnio miałem problemy. Munchlax przed ewolucja. Bugs. Zaraz zacznę wszystkich trollować. A tego nikt nie chciałby. Tutaj szybko się ze wszystkimi Typlożem rozprawi i będzie po sprawie. Flame Wheel. Gin, szmato. Też gin. Już mi tak naprawdę się już nie chce na razie w to grać, w te Pokemony już od wczoraj praktycznie cały czas nagrywam odcinki. Sprawdzę, jakie Pokemony tu siedzą na tym drzewie.
Na tym drzewie żadne. Na tym drzewie żadne. Jesteśmy w Enemy Town. A tu Marfeni Lake? Pokémon. Bug. Chcę sprawdzić. Sunny Day. Tam jak się będzie pływało, to tam już jest ten Central City. Oh, I always thought sunset might be most beautiful thing in the... Ja zaraz wracam chyba. HM5 Lava Surf. Charizarda miał. Czyli wiadomo, że to w Lauren będzie Pokemon Trainer, który ma Pokemon wyłącznie typu chyba. Riolu. Jest. Nie wiem czemu tutaj. Ja chyba na chwilę przerwę, bo tutaj mi latają osy w pokoju i zaraz pójdę je powybijać. Dosłownie powybijam je wszystkie. Bez wyjątku. Riolu na którym levelu? Chcę sprawdzić Riolu. Na 10. Ale to i tak wysoki level. Ja ZW. Melduję jej szosy pomyślnie wybite wszystkie. HM4. Czyli widzicie, jednak warto chodzić. Może...
Tutaj nigdzie nie ma. A więc tutaj w mieście nie ma zbyt wiele rzeczy do robienia. Chyba że ta nam coś nam do powiedzenia. Nic takiego. A więc idziemy do MT. Kenta. Nie, no. Tylko nie to. Magmortara ma. Już fajnie. Mi się... Nie, nie miał Magmortara, miał Magmara. Ale i tak jest słaby. Lyron. Steel, coś tam, coś tam był. A więc na niego będą działały Pokemony wodne. Tyflosiona też ma. Mógłby sobie urozmaicić. Jak ja go jednym Pokemonem rozwalam, no sorry. Nie to, że coś mi nie pasuje, tylko po prostu mógłby sobie urozmaicić. O. Water Gun. Lyron. Właśnie chciałbym złapać Lyrona albo Arona, bo chciałem ich obojga wytrenować do Agrona. Dobry exp tutaj dla mojego Blastoise'a. Energy Powder. Zapewne zwiększa atak tych Pokemonów elektrycznych. Założę się. A bitter powder that restores HP. O! Miło. Torku. Pokemon bodajże z Johto albo z Hoenn. Nie wiem, nie odpowiem wam teraz. To wiem. Magmar. Nie mam tu proszę, no nie będę Magmara łapał. Pójdziemy na Szumem poziom drugi. Na razie. Moonstone kolejny. Kurde.
Run. Będę wszystko używał, co mam w plecaku. To damy dla Staraptora. Dobra. Slugma. Okej, teraz nauczymy naszego Pokemona ognistego. Lawa surfu. Fajnie, że mój Pokemon wygląda jak Slugma. TM35 Flamethrower. Może ktoś z moich Pokemonów oprócz Zoroark, Nidoqueen. Dobre. Ale jednak muszę najpierw zobaczyć, jakie Nidoqueen ma ataki. Ale Nidoqueen to chyba nie. Water Pulse, Poison Sting, Ice Beam. Zoroark. Summary. Za Torment. Dla Zoroarka. Tak się robi niepokonane Pokemony. Chciałbym złapać Arona. Numel. To chyba Pokemony już z piątej generacji. Numel raczej tak. Graveler.
Water Gun. Water Gun. I kolejny Sandshrew i też Water Gun. Niby mało expa, ale zawsze. Hey, you are Pokemon Trainer? Yes. I see My name is Zero. At the beginning of my journey as a trainer, I thought I knew it all, but as I learned more, I grew older. I saw that I was lost in a lonely and sad world, that there will never be true peace. People think only of their own desires and unthinkingly destroy what they don't care about. Aha, czyli on żył w świecie takim bez Deino. O. Nie będę go trenował, gdyż jeden z let's playerów go wytrenował, a ja chcę być odmienny od niego i nie trenować właśnie takich Pokemonów, jakie on trenował. Burnhell. Geodude. Nie wiem, za ile będę w mieście, więc wolę coś tutaj poużywać, jeśli mam coś takiego. O, to. Potiona. Któryś z moich Pokemonów. No. Onix. Nie chce mi się walczyć z Onix. Ojej, już tyle tutaj walk. I na nic. Praktycznie rzecz biorąc można rzec. Wiem, moja składnia powala czasami na kolana. A masz Lava Surf. Zmienię na Nidoqueena. A masz. Ice Beam. Ice Beam. Ha, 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 ha.
A więc co? Pożegnam was w tym oto momencie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Let's Play Pokemon Light Platinum. Przepraszam za te ziewnięcie. Musi być w końcu jakiś początek i koniec. A więc na razie i tak jak mówię, do zobaczenia.